Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu chciałbym rozwinąć troszeczkę temat, który zacząłem w poniedziałek. Znaczy rozwinąć, ogólnie rozbudować i nieco więcej na jego temat powiedzieć. Mianowicie, tak jak wam mówiłem, kupiłem samochód. I oczywiście ten samochód jeszcze może do końca tygodnia, może trochę dłużej, nie będzie już jeszcze tutaj u mnie, ponieważ trzeba tam jeszcze dopełnić pewnych formalności. I właśnie początek tego tygodnia właśnie zaczął się pod znakiem rozpoczęcia wypełniania tych formalności. Mianowicie, no, trzeba pójść do urzędu skarbowego i się z tym samochodem rozliczyć. Więc ja postanowiłem, żeby już mieć to załatwione, bo ja samochód kupiłem w sobotę, że już od razu w poniedziałek po prostu pójdę do urzędu skarbowego i załatwię wszystko, co trzeba, żeby to po prostu mieć z głowy. Pojechałem do urzędu skarbowego i niestety nie wiedziałem, znaczy nie, najpierw pierwsza rzecz to okazało się, że nie do urzędu skarbowego wejść można tylko po wcześniejszym umówieniu. Znaczy są wizyty, trzeba się umówić albo telefonicznie, albo przez internet. Natomiast pobrałem tam druczki deklaracji, które potrzebuję też. Udało mi się dorwać instrukcję, jak to zrobić przez internet. I przyznam, że na fali takiego troszeczkę rozczarowania, że no nie uda mi się tego jednak załatwić ten poniedziałek, stwierdziłem, że wypełnię to przez internet, ponieważ istnieje taka możliwość. W związku z czym no, zasiadłem, założyłem konto gdzie trzeba, wypełniłem wszystko tak jak należy i po wysłaniu tego zgodnie z instrukcją pojawił się błąd, że jakby klienta, czy tam jak to inaczej nazwać, o takim numerze PESEL po prostu nie ma w bazie. I przyznam, że tak troszeczkę się zaskoczyłem, ale z drugiej strony nigdy nie miałem jeszcze do czynienia z urzędem skarbowym, więc to gdzieś tam może być normalne, że oni mnie gdzieś tam nie mają. Znalazłem odpowiedzi na to pytanie, znaczy na moje pytanie, co to dokładnie oznacza i co należy z tym zrobić. Okazało się, że po prostu trzeba się wprowadzić do systemu w urzędzie skarbowym. Tak mówiłem, o tym niestety nie wiedziałem wcześniej, bo oczywiście zrobiłbym to już wcześniej. Trzeba wypełnić taki papier, który się nazywa ZDAP 3. I tam po prostu on służy do aktualizacji. Na przykład tak zmienimy konto, czy jakieś dane kontaktowe, znaczy konto bankowe, czy jakieś dane kontaktowe, żeby po prostu to wszystko zaktualizować, albo właśnie tak jak w moim przypadku w ogóle zostać wprowadzonym do tego systemu urzędów skarbowych, żeby wszyscy wiedzieli, kto ja jestem i i o co chodzi. W związku z czym podszedłem tutaj do innego urzędu skarbowego, który jest bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania, ale do niego nie należę, no cóż zrobić. Wziąłem stosowne druki, wypełniłem, normalnie się już umówiłem na wizytę i wczoraj, czyli we wtorek, udało się to wszystko w miarę załatwić. Złożyłem deklarację, znaczy tą ZAP-3 fizycznie w urzędzie. Potem już udało mi się to, co trzeba załatwić przez internet. Wszystko już zostało opłacone. Także tutaj udało się tych pierwszych formalności dokonać. Chociaż mówię, szkoda, że no wcześniej nie wiedziałem o tym, że trzeba ten ZAP-3 donieść. Jakoś nikt mnie wcześniej na to nie uczulił, sam gdzieś takich informacji, gdzieś tam do mnie te informacje też nie dotarły, nigdzie o tym gdzieś tam nie wyczytałem, a szkoda, bo może byłaby szansa już załatwić to troszkę wcześniej, ale to i tak póki co nie ma się co śpieszyć, bo i tak mówiłem, pozostałe te sprawy jeszcze chwilę potrwają. Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.